Siemanko, dawno nic nie było nagrywane, ale jest znowu dobra okazja. Mamy co? Niedzielę wielkanocną, a ja zamiast na, na święta to jadę do, lecę w sumie do Maroko, także zajebisty wypad się szykuje na tydzień. Szkoła surfowania w Maroko. Jesteśmy teraz w Poznaniu, ósma rano i zaraz pociąg do Krakowa, stamtąd lot. Także lecimy. W sumie to by trzeba coś zjeść albo kawę. Zobaczmy odjazdy. No jest Kraków trzeci ten. Szybkie śniadanie na słodko. I zaraz lecimy dalej na pociąga. Jest o dziewiątej jedenaście. Dobra, zaraz pociąg i lecimy. pięć godzin podróży. Może się wyśpię. No, widać, że niewyspany. Tak, idealnie. Dobra, jesteśmy w Krakowie. Teraz szybka akcja na... Od razu na taksówkę. Mam w sumie dwie i pół godziny do samolotu. I Maroko. Także szukamy taksówy. Dobra, taksówa od razu ogarnięta, także lecimy dalej. Już jest. No, jesteśmy na lotnisku, szybka akcja, piętnaście minut. Mega dobrze, że teraz są święta, bo miasto puste, nie ma korków. Także szy-, szybko teraz przebiję się przez bramki, żeby mieć spokój. Zjem coś i, i lecimy. Tu nawet Hilton jest nieźle. Dobra, gdzie tu są odloty to? Chyba gdzieś tam. Tak. W sumie dawno nie byłem w Krakowie, no dzisiaj nie zwiedzę, ale lotnisko pamiętam. To jest dosyć duże. To też jestem dobry. Wziąłem litr wody i wypiłem dwa łyki z niej. Będę musiał wywalić, no ale już trudno. A, no, a woda Fidżi, najlepsza podobno na świecie. No dobra, udało się przejść.
Kurde, jak ja nie lubię tych kontroli, zawsze, zawsze się do czegoś doczepią. W każdym razie, z tego co wiem, tam w tym Maroko nie bardzo można alko kupić. Plus teraz jest w ogóle Ramadan, to w ogóle będą jaja. A trzeba jakieś alko zakupić, przynajmniej ktoś tam na grupie już pisał na WhatsAppie, może być w sumie to dobry plan. Ja aż tyle nie piję, ale na sucho też nie można, także trzeba zaraz coś poszukać. Myślę, że jagerek by był dobry. Gdzie tu będą jagerki? Tu. Tu są whisky. Jagerek by wyjechał idealnie. Można chyba litr wnieść. A tu jest akurat... Ile? Litr? No w sumie mniej bym wziął. zero przecinek siedem by starczyło. Weźmiemy w sumie miodowego Jimbima. Jager pozamiata tam. Chyba nie. No dobra, mamy litr whiskacza. Myślę, że starczy. Ja tam nie jadę pić, tylko na sportowo. Ale nigdy nie wiadomo. Wieczorkiem się przyda drineczek nad oceanem. Dobra, teraz by trzeba coś zjeść ciekawego. Albo cokolwiek w sumie. No, lecimy. Ekipa już poznana, parę osób już się znalazło na lotnisku. I zaraz start. A, bo jeszcze autobus chyba jest. O, to nasz, no. Dobra, wbijamy. No to witamy w Maroku. No to nawet ciepło. <laughs> dwadzieścia pięć stopni jest, muszę się przebrać. Ale wiksa. Szkoda, że tak ciemno, ale no. Nieźle. Tu się chyba idzie po prostu... Się idzie po prostu pieszo do terminala i tyle. Nikt się nie zawiezie. Dobra, to idziemy. Są, są, wszyscy już czekają. No jest Maroko. Zajebiście. Tu na nas czekają nawet.
I wszystkim w jednym przez następne siedem dni.
Coś tam widać.
Po lewej stronie siedzi Hussein, nasz kierowca, to jest mój przyszły mąż. Tutaj trwają pertraktacje między rodzinami.
Jeszcze się nie zdecydowaliśmy oboje, ale e, wszystko jest na dobrej drodze, tak? Już tu. E, teraz mam pytanko, czy ktoś ma ze sobą swoją piankę?
No a tak wygląda pokój. Całkiem spoko, jeszcze mi się trafił y, dwuosobowy, ale sam jestem, także zajebiście w sumie. Spoko. Warunki, fajny hotel. Tu może będzie widok. Nie, nie będzie na, na ocean, ale spoko. Także całkiem zacnie. O kurde. No dobra, zobaczmy. W sumie tak wygląda ten ośrodek. Cyk, bo teraz wczoraj jak byłem, było ciemno. Teraz mogę wszystko obczaić na spokojnie. O, a noc ciekawa, bo... Siema. A, to tu jesteś. Muszę zobaczyć ten taras w ogóle. O kurde. Nieźle. W sumie się nie wyspałem, bo wszędzie hałasy. Tutaj w tych krajach jednak jest co, zupełnie co innego. Cały czas jakieś auta latają. Motory, koty, psy szczekają. O trzeciej ten imam zaczął y, śpiewać, bo jest Ramadan. Także sen cały czas przerywany, ale spoko, bo tutaj jak we wszystkich tych krajach jest tak, że jak y, jest dobra pogoda, to od razu i tak zaraz człowiek energię złapie. No ale tu jest mega klimat, bo mi te uliczki przypominają Counter Strike'a ten, The Dust dwa, tą mapę taką. Tu zaraz wyskoczy jakiś snajper, się czuję jak w sumie jakiś helikopter w ogniu, taki klimat. I te samochody stare są fajne. Także nieźle. Wszędzie koty sobie śpią. Co tam? Cześć, cześć. Że klimat całkiem niezły. Tu jest bardziej zaraz na prawo ocean. Powinno być go widać nawet stąd. Może. Tam też na tej linii brzegowej są takie hotele wypasione. No, także ciekawie. Zaraz jemy śniadanie. Jedziemy na miejscówkę. I uczymy się surfować pierwszy dzień. Muszę się jeszcze dobudzić. O, kolej, ale fajny kot znowu. No miał, miał. Dobra, nie szalej. Laski w burkach, no nieźle. Dobra, trzeba będzie iść na śniadanie zaraz. Ale no, jest niezły klimat tutaj. Nie byłem jeszcze w sumie w takim kraju. No nie byłem, nie byłem. Pizzę mają spoko w okolicy. Tu widzę jest market Mohamed jakiś, tutaj też sklep, także elegancko.
Jeszcze pójdziemy zobaczyć taras, bo jest taras jakiś... Jakieś trzy tarasy są na dachu. Muszę obczaić zaraz, jak to wygląda. No i te auta są mega klasyki. To jest chyba z lat sześćdziesiątych jakiś Citroen albo coś. Nieźle. Będzie śniadanko. Tak wygląda ośrodek, typowo surferskie klimaty. Zajebiście. Ale jaja, tu każdy ma taras. Gdzie tu się wchodzi w ogóle? O kurde, ale tu jest klimat. Siema. Ale zajebiście. Kurde. Tu co jest w ogóle? Herbatki.
I na Labradora jeszcze.
O, tam jest też. No taras zajebisty.
Zajebiste się.
<laughs> Tu jest chyba ten nasz meczet, z którego nawołują. Nie no, mega klimat. Tam chyba góry w ogóle. Albo tu. Kto to wie w sumie. Lecimy. <laughs> To jest taksi?
Ta, przyjechał na krzywy, może coś załapie jeszcze, ale chyba nie dziś.
No, chyba tak. Jaki mają daszek ta policja.
Mm.
Kultura. No, jeszcze właśnie w mundurach, a miałem ich nie kręcić, nie. No. A te góry są fajne. Żółta deska elegancko na banana. Jest i ocean, zajebiście. Nie byłem jeszcze nad oceanem. Może być niezła wiksa. Zajebiście, kurwa. Ja, ale, ale tu są fale w ogóle. Ja, i gość na koniu tam leci. Ale tu jest klimat. Zajebiście. Mega dobrze. A tam wielbłądy, nie? Kurde, tu się zapowiada. Mega. Zajebiście. Kurde, jak na jakimś teledysku na tych koniach po plaży. Ale dobrze.
Jedna rzecz. Druga sprawa. Jak płyniecie do brzegu, zeskakujecie albo na plecy, albo do przodu, albo z powrotem się kładziecie na deskę, albo siadacie na deskę. Dobra?
No to co, rozgrzewka na początek.
Voila. So, when you hear the clap, you get down, you make a short straight line and walk straight. Other clap is the other hand. Make short clap is the other hand. So, first clap and get down. Other clap is the other hand. Then stand up. Easier. Turn it up and run. Got it? So, the knees is not far from the front foot. Closer. It's closer, not far. So, uh, for you, a little bit closer with the, with the knees. One, up. So, one, one,
Iście?
nice, two, nice, three.
A jeszcze trzeba tą wziąć, tą smycz.
Nie ma już chyba jeszcze takiego.
W sumie ta...
Ej, to moja! No wiesz, ja wezmę żółtą.
O, sorry.
Czyli ewentualnie.
Jak nie wykonaliście trzech ruchów, to zrobiliście źle.
Jak co?
Co? Trzy ruchy musicie wykonać, zapinając lisza. Raz, dwa, trzy. Wtedy oznacza, że zrobiliście dobrze.
Tak, nie dwa, nie dwa. Teraz tak. Na kanapeczkę. Kanapeczka, kanapeczka, kanapeczka.
A. Hmm.
I rozciągamy lisza. Zawsze sprawdzacie, czy lisz nie ma uszkodzeń. Bo albo będzie przychodnie.
Dobra, jest git.
To jest płetwa rekina, tak?
We should know about the board. So, the front here, we call it the nose. This is the nose.
Okej.
The board, we have the nose and the tail.
Mhm.
So, when we give the wave, so this is the wave, we should have all the time the nose straight to the ocean, to the wave. You should know the position, the good position on the board. When you line up, when you line on the board, you should be in the right position. If you are not, you never get new board on your board. I should feel with my, this is the, this is like the hardest move. If you do it, the stand up gonna be so easy. Give me the power, I push one. One, two. Good, good. So for you, good. You should put the the hand, the hand, the front foot between the hand.
One more time, one more time.
Nogi razem.
Move.
Pięknie.
No.
One more time, here we go.
One more, two more. This way.
Patrz przed siebie! Przed siebie, przed siebie!
Slowly in the water, we do one.
Jak syreny. No i lecimy. Fuh.
Yes, yes, why not? So slow.
Dobra, bierzemy tą. Aj, aj, aj.
No, pierwsza lekcja za nami. Kurde, powiem wam, że o, to nie jest wcale takie łatwe te pływanie. Tak z trzy razy mi się udało dobrze przy... zrobić dobry ślizg, a tak to ciężko. Ale nagrane mam, także przy dobrym montażu będę jak... Nie wiem kto, Hasselhoff w sumie. Teraz co, śniadanko na plaży i chyba znowu surfowanie. A mega męczące to jest. No ale dobra, zajebista akcja ogólnie. W sumie masz nawet foto. Trochę się dalej boli, nie da się.
No, no właśnie, bo ja
Żeby się nie walnął. Dobra.